Spędzasz w internecie kilka godzin dziennie, zbierając informacje. A co jeżeli powiem Ci, że internet tyle samo czasu spędza, zbierając informacje o Tobie? Jakie dane zbierają o Tobie banki, social media czy urzędy? Może wiedzą więcej niż Ty sam. To nie Matrix, ale nasza rzeczywistość. W filmie maszyny kontrolowały każdy ruch ludzi, a dziś korporacje i ich algorytmy śledzą każde kliknięcie, zakup czy miejsce, w którym jesteś. Agentic Wallets od Inrupt to sposób, by wyrwać się z tej cyfrowej matrycy i odzyskać kontrolę nad swoimi danymi. Został pokazany w czerwcu na London Tech Week 2025. Więc jeżeli masz dość tego, że ktoś kradnie twoje dane pod płaszczykiem zgody na ich przetwarzanie, ten film jest dla ciebie. Startujemy, ale najpierw daj łapkę w górę i subskrybuj Nowy Wspaniały Świat, by moje treści dotarły do większej ilości osób.
You've been living in a dream world, Neo. This is the world as it exists today.
Zanim opowiem Ci o Agentic Wallet, to najpierw pytanie. Używasz gotówki? Z pewnością słyszałeś o próbie wyeliminowania jej z użycia. Oczywiście ma się to stać pod płaszczykiem większej wygody, nie musisz bawić się z monetami i liczyć, czy ktoś dobrze wydał ci resztę. No ale czy pozbywając się zwykłego cashu, nie pozbędziemy się jednocześnie czegoś więcej? Na przykład prawa do prywatności. Dlaczego każdy mój finansowy ruch ma być zapisany cyfrowo? Dlaczego nie będę mógł choćby pomóc jakiemuś biedakowi na ulicy paroma drobniakami? W Polsce przedsiębiorcy mogą płacić bezgotówkowo tylko do wysokości 15 tysięcy złotych. W Unii Europejskiej trwają prace nad ustawą, wedle której gdy płacisz gotówką powyżej 3000 euro, będzie sprawdzana twoja tożsamość. Czy nie masz wrażenia, że gotówka staje się jakby czymś zakazanym, trochę nielegalnym? Daj znać w komentarzu, czy jesteś za ograniczeniem płatności gotówką, czy sam nią płacisz. A może to dla ciebie wszystko jedno. No dobra, dlaczego zrobiłem ten przydługi wstęp o gotówce? Otóż mój film jest o agencie AI, który będzie zarządzał twoim portfelem i nie będzie on uwzględniał twojej gotówki. W tą stronę idzie technologia. Czy da się to zatrzymać? Nie wiem, ale chcę Ci opowiedzieć o Agentic Wallet od Inrupt, bo jest to pewna nowość w świecie płatności. To narzędzie łączy bezpieczeństwo i prywatność z transakcjami bezgotówkowymi. Oczywiście nie chcę robić tutaj żadnej reklamy, tylko przedstawić Ci news ze świata technologii. Dlatego powiem od razu, że nad podobnymi projektami pracuje na przykład Coinbase, jedna z największych giełd kryptowalutowych na świecie. No ale dobra, wracając do Agentic Wallet. Przedstawię Ci teraz trzy zastosowania tego narzędzia, by wytłumaczyć Ci, czym ono jest. Agentic Wallet to niezwykły portfel cyfrowy, lecz inteligentny asystent AI, który działa autonomicznie na podstawie danych znajdujących się bezpośrednio w portfelu użytkownika. I to jest ta pierwsza i znacząca zmiana, jaką niesie za sobą to narzędzie. Informacje dotyczące Ciebie nie są przesyłane do chmury, ani nie są centralnie archiwizowane bez Twojej zgody. Pozwala to na zachowanie wysokiego poziomu prywatności i bezpieczeństwa oraz ogranicza nieuprawnione gromadzenie i wykorzystywanie danych, co jest coraz większym problemem w epoce cyfrowej. Dzięki temu technologia ta odpowiada na pytania związane z rosnącym monitoringiem naszych finansów i aktywności w sieci. Przykładem codziennej sytuacji, w której dane zwykle są przechowywane w chmurze, jest korzystanie z tradycyjnych portfeli cyfrowych lub aplikacji bankowych, na przykład gdy wykonujesz płatność kartą przez aplikację mobilną banku. Twoje zestawienia transakcyjne, informacje o lokalizacji, historii zakupów oraz dane osobowe są zapisywane na serwerach banku lub dostawcy usługi w chmurze. Dzięki temu firma ma dostęp do szczegółowego profilu Twoich wydatków i zachowań zakupowych, co może być wykorzystywane do celów marketingowych lub innych analiz, często bez pełnej wiedzy i kontroli użytkownika. Agentic Wallets eliminują ten problem, przechowując dane lokalnie na urządzeniu, nie wysyłając ich bezpośrednio do zewnętrznych serwerów. Poza tym, w przeciwieństwie do Apple Wallet czy Google Wallet, które są zależne od jednej firmy i jej polityki, Agentic Wallets działają na otwartym protokole Solid, co oznacza, że nikt nie ma pełnej kontroli nad Twoimi danymi, tylko Ty. Jednak, żeby technologia ta stała się powszechna, musi zyskać popularność wśród użytkowników i firm, co może być niestety trudne, bo giganci technologiczni nie chcą tracić kontroli nad informacjami cyfrowymi. Ja sam, chociaż nagrywam ten film, używam Google Wallet, ale coraz bardziej martwię się o moje dane w sieci i poważnie zastanawiam się, co zrobić, by być w niej bezpiecznym. Jeżeli też zależy Ci na prywatności, to łapka w górę i jedziemy dalej. Drugą zmianą, jaką przynosi Agentic Wallets, jest możliwość świadomego zarządzania tym, kiedy i jakie dane są udostępniane innym podmiotom. Każde przekazanie danych wymaga aktywnej zgody użytkownika i jest ograniczone do minimum niezbędnego do realizacji danej usługi. Czyli jeżeli chcesz posłuchać muzyki na jakiejś platformie, to nie dostanie ona dostępu do Twoich kontaktów, informacji o Twojej lokalizacji i jeszcze zgody na wysyłanie Ci spamu z ofertami na maila, bo Agentic Wallet jest tak skonstruowany, by wyrażać zgodę tylko na niezbędne dane o Tobie i w dodatku w jasny i zrozumiały sposób musisz wyrazić na to zgodę. Po udostępnieniu Twoich zasobów cyfrowych masz prawo kontrolować czas ich przechowywania i możesz w niektórych sytuacjach wymagać ich usunięcia, choć ostatecznie zasady zależą od przepisów i polityk odbiorców tychże. Dzięki temu Agentic Wallets wprowadza nowy standard przejrzystości i bezpieczeństwa w sferze informacji prywatnych, co jest odpowiedzią na powszechne dziś zjawisko zgody na przetwarzanie danych, które często bywa wykorzystywane do ich nieograniczonego użycia. A czy ty wiesz, jakie aplikacje i jakie ślady cyfrowe o tobie przechowują i jak ich używają? Część z nich możesz sprawdzić na swoim koncie Google w zakładce Dane i prywatność. Kiedy tworzyłem ten materiał, to sam się zdziwiłem, ale aż 67 różnych stron czy portali zbiera o mnie informacje i sam o tym nie wiedziałem. Uważam się za zwykłego użytkownika internetu i nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Jak to wygląda u ciebie? Zostaw komentarz z liczbą, to będę wiedział, o co chodzi. Generalnie możesz dać znać, jakie masz doświadczenia z prywatnością w sieci. Trzecią korzyścią płynącą z Agentic Wallet jest jego sztuczna inteligencja, która, jak to sztuczna inteligencja, usprawnia, analizuje i przyspiesza niektóre działania. Założyciel Inrupt podczas wspomnianej konferencji w Londynie powiedział: w miarę jak sztuczna inteligencja szybko przekształca internet, musimy kierować się tymi samymi zasadami, które stoją za powstaniem World Wide Web: otwartością, uniwersalnością i decentralizacją.
Podam teraz dwa przykłady tego, jak AI zsynchronizowane z Agentic Wallet może działać na Twoim urządzeniu. Wyobraź sobie, że Twój Agentic Wallet co miesiąc analizuje daty płatności za prąd, internet czy platformy streamingowe, a następnie automatycznie opłaca faktury w odpowiednim terminie, informując Cię o zbliżających się zobowiązaniach. Wszystko dzieje się lokalnie na Twoim urządzeniu. Portfel nie przekazuje Twoich danych finansowych żadnym firmom zewnętrznym, a każda nowa subskrypcja lub opłata wymaga Twojej świadomej zgody. Dzięki temu nie grożą Ci ani opóźnienia w płatnościach, ani niekontrolowane ujawnianie danych. Masz pełną kontrolę nad tym, które usługi i kiedy są opłacane. A więc masz ogarnięte rachunki. Teraz drugi przykład. Zbliża się zaplanowany wyjazd służbowy lub urlop. Agentic Wallet analizuje kalendarz oraz dotychczasowe wydatki, np. na bilety, hotele, transport publiczny i przygotowuje zoptymalizowany budżet na podróż. To nie wszystko. Za Twoją zgodą asystent może także zsynchronizować się z aplikacją zdrowotną, przypomnieć o ewentualnych lekach czy szczepieniach, podpowiedzieć najlepsze ubezpieczenie turystyczne lub wybrać płatność w walucie korzystnej dla Ciebie. Cały proces jest personalizowany, a wrażliwe informacje takie jak stan zdrowia czy cele podróży nie opuszczają urządzenia bez Twojego pozwolenia, co jest tak ważne w dobie handlowania Twoimi danymi przez różne spółki. Na początku filmu wspomniałem o firmie Inrupt. Jest ona znana przede wszystkim jako miejsce, gdzie Sir Tim Berners-Lee, twórca internetu, bo to on właśnie opracował World Wide Web, pracuje nad przywróceniem nam kontroli nad naszymi danymi. To właśnie za pomocą Inrupt rozwijana jest technologia Solid, która pozwala nam samodzielnie decydować, kto i na jakich zasadach ma dostęp do naszych informacji, zamiast oddawać je dużym korporacjom i platformom. Inrupt działa jak strażnik prywatności w cyfrowym świecie, starając się zbudować internet, który służy ludziom, a nie tylko wielkim firmom gromadzącym i sprzedającym nasze dane bez naszej pełnej zgody. Dzięki temu firma jest idealnym twórcą narzędzi takich jak Agentic Wallets, które mają szansę zmienić zasady gry w świecie cyfrowym, finansów i poufności. Agentic Wallets to nie tylko ochrona prywatności, ale też szansa na nowy sposób działania firm. Dzięki technologii Solid firmy mogą budować aplikacje, które szanują należną Ci sferę prywatną, a Ty masz kontrolę nad tym, jakie dane im udostępniasz. To może prowadzić do bardziej przejrzystych relacji między klientami a biznesem, a nawet do nowych modeli biznesowych, gdzie to Ty decydujesz, jak Twoje zasoby cyfrowe są wykorzystywane. John Bruce, CEO Inrupt, nazywa to inkluzywnym kapitalizmem, gospodarką, w której każdy ma głos. Czy ktoś używa już systemu zaproponowanego przez Inrupt? Owszem, rząd Flandrii w Belgii we współpracy z Inrupt i firmą Atumi testuje technologię Solid w ramach programu My Citizen Profile, który ma na celu stworzenie dla każdego z 6,5 miliona obywateli osobistego magazynu danych, tzw. Solid Pod. Te magazyny przechowują różnorodne informacje, takie jak akty urodzenia, małżeństwa, dyplomy czy dane zdrowotne, umożliwiając obywatelom łatwe zarządzanie nimi i decydowanie, komu i kiedy je udostępnić. Podobne rozwiązania testuje Wielka Brytania w swoim National Health Service. Dobra, to chyba by było na tyle. Jeśli chodzi o Agentic Wallet od Inrupt, pamiętasz, jak na początku mówiłem o cyfrowej matrycy, w której korporacje śledzą każdy twój ruch? Agentic Wallet to jak czerwona pigułka, wybór, który pozwala przejąć kontrolę nad twoimi danymi i uwolnić się z tego systemu. Jeżeli interesują Cię kolejne ciekawostki ze świata technologii, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału Nowy Wspaniały Świat. Moje filmy wrzucam zawsze w środę o 18 i w niedzielę o 7. Co prawda nie jestem długo na YouTube, bo od maja, ale przygotowałem już kilka wideo. Co miesiąc wrzucam omówienie jakiegoś wydarzenia, konferencji czy targów. Na moim kanale znajdziesz informacje o 7 polskich nowinkach technologicznych z ostatnich miesięcy. Omówiłem także przełomowe innowacje jak e-skin, drony zastępujące pszczoły, czy polskiego robota humanoidalnego z Wrocławia Protoclone. Będę bardzo wdzięczny za każdy komentarz i subskrypcję. Dołącz do ekipy i razem odkrywajmy, jak technologia może służyć nam, a nie nami rządzić.